Powstały pod koniec drugiej wojny światowej. Znana obecnie powierzchnia podziemi to trzy tysiące dwieście metrów kwadratowych. Oto labirynt podziemnych korytarzy wydrążonych w skale, którego dokładne przeznaczenie do dziś pozostaje tajemnicą. Zapraszamy Państwa do zwiedzenia udostępnionej części tych sztoków. Niechaj będzie.
Tutaj dokładnie tutaj, gdzie widzą Państwo tę foliową przegrodę, za nim zaczyna się właśnie teren Polskiej Akademii Nauk. Jeżeli chodzi o ich działalność w tych podziemiach, jest ona, szanowni Państwo, powiązana z geofizyką, ponieważ Polska Akademia Nauk bada tutaj między innymi ruchy skorupy ziemskiej, ale posiadają oni także w tych podziemiach obserwatorium geofizyczne, gdzie rejestrowane są trzęsienia ziemi. Tyle, że jeżeli chodzi o obserwatorium, ono znajduje się tam jeszcze kawałeczek dalej, do tego tematu sobie później powrócimy.
Mówiłem ci. Sejsmograf jest.
A jeżeli chodzi o historię ich obecności w tych podziemiach, no to musimy cofnąć się do lat pięćdziesiątych. Ponieważ to właśnie w latach pięćdziesiątych Polska Akademia Nauk otrzymała te podziemia początkowo w całości od Wojska Polskiego. I taki stan rzeczy tak naprawdę utrzymywał się aż do końcówki dwa tysiące piętnastego roku. Wiercili akurat na trzy metry głębokości, ale nawet mimo tego, że wiercili głębiej, na nic niestety w tym miejscu nie natrafili.
Wieku Świętego wybudowany został podziemny labirynt hal i korytarzy o sześciokrotnie większej powierzchni. To właśnie niejasne przyczyny tej zaskakującej decyzji hitlerowców do dziś rozbudzają wyobraźnię historyków i znawców tematu. Dlaczego tak się stało? Istnieje wiele równoległych hipotez. Jedna z nich mówi o tajnym laboratorium, w którym miała powstać nowa śmiercionośna technologia.
Kolejowe, na których planowano zbudować strop. A ten wielki tunel, po którym się aktualnie przemieszczamy, podzielić tym samym na dwie mniejsze części. Część użytkową, a także część techniczną. A jak przystaniemy sobie na chwileczkę w tym miejscu, to z jednej, a także z drugiej strony znajdują się pierwsze z czterech komór technicznych. I w tym też momencie powracamy sobie znowu do tematu związanego z Obserwatorium Nauk, ponieważ to właśnie w jednej z tych komór technicznych znajduje się to wcześniej wspomniane obserwatorium geofizyczne, o którym Państwu już mówiłem. Natomiast naprzeciwko tego współczesnego obserwatorium możemy także zobaczyć pozostałości po dawnym, które zostało wyłączone w połowie lat dziewięćdziesiątych. Jak Państwo sobie zerkną w głąb tej komory, tam na lewo przy ścianie stoją między innymi takie trzy wielkie blaszane jakby kotły. Skała, którą Państwo tu widzą. Ona fachowo nazywa się zlepieniec kolumnowy, a jedną z jej cech szczególnych jest to, że ta skała sięga kilkadziesiąt kilometrów w głąb ziemi. I dzięki temu, że sięga ona aż tak głęboko, jest przez to świetnym przewodnikiem dla różnego rodzaju drgań skorupy ziemskiej. To jest akurat taka, że te komory techniczne pod żadne obserwatoria nie były zagospodarowane, więc możemy sobie zobaczyć, jak te pomieszczenia wyglądały. I też jako taką ciekawostkę techniczną powiem Państwu, że to właśnie w tych czterech komorach technicznych, jako tak naprawdę jedynych miejscach na tej tarasie podziemnej, można zobaczyć oryginalne posadzki.
Brak pieniędzy, pomysłu, raptem dwadzieścia lat po wojnie. Nikt nie myślał jakoś przyszłościowo, żeby to można było jakoś wykorzystywać. Książ też był ogromną ruiną. Ani pomysłu, ani też jednak w głównej mierze chęci, żeby ten szyb jakoś dokończyć, zagospodarować, ewentualnie później w jakiś sposób wykorzystywać. Druga sprawa jest jeszcze taka, że chodziło o kwestię